Kurwa, jest tam reklamówka na talerze.
No.
Proszę to wyrzucać samemu. Trzymajcie kurwa w jakichś pokojach, chłopaki.
Proszę.
Okno otwórzcie, bo śmierdzi. Ludzie. Nocy se znaleźli.
Czyli pieczeń rzymska, ziemniaki, buraczki, jarzynowa i kompot jeszcze jest, ale to sobie naleję.
Mirek, otwieraj im tam okna później, dobra? Proszę? Kurde, no to nie przerobię. Chcesz ten wędlinę ze śniadania, Mirek, jeszcze? Co byś chciał?
Temperaturę to, no bo nie wiedziałem.
Pani Kasia bierze. Miluś, będziesz jadł kanapki? Nie zostawiać ci wędlinki? Nie jestem pana.
Nie.
Dobra.
No tak jak już pisałem, kochani,
Marnotrawienie jedzenia.
wynik jest już 2 dni temu, w piątek mam negatywny.
Wszystko w normie.
Kwarantannę mam do piątego powinienem mieć
Super, wszystko okej. Pan Wiesław teraz.
Jak chcesz jeszcze rogalek zjeść sobie, tak?
i tego.
Chłopaki.
Tu macie do brania jeszcze. Woreczek, tak?
Ile? Pokażę.
Proszę.
Piąty jest 36,1.
Dobrze, wszystko jest okej.
Dziękuję.
Wszystko ok?
Tak.
Wszyscy?
Okej.
Czy ktoś jest? Nie.
Co?
Was dwóch jest, tak?
Tu jest dwóch.
Dwóch w
No.
Mierzyłam, wszyscy okej.
pokoju.
Kasiula, kocham was.
Napoje macie tutaj na tym, tak? Na
No.
Widziałem, tak.
To zostawiamy?
No, 36,1.
Jest napój, jest, cały czas.
Co? Jest, tak.
Cały czas jest napój, dobrze.
Także pić dużo, panowie.
Tak jest.
Panie Wiesławie, pić dużo trzeba.
Tak, dobra. Jest picie, jest.
Idziemy. Dobrze.
Czekaj, trzymaj, no to weź.
Czekaj.
Dobra.
To zabierzesz?
A tu kiełbasa jest? To ja ją wezmę, kotom dam.
Tu wezmę. Dobrze, no to weź wszystko. Weź tutaj, masz jeszcze to.
O, dobra.
Masz, a co, koty po dachu chodzą?
Nie, rzucam z okna.
Dobra, to rzucaj sobie z dachu, z okna, jak chcesz.
Dobra. Dziękuję.
Na razie.
No. O proszę, zobaczcie. Ile wędliny mam? Kotkom dam. Kasiula, wróć do nas.
Co?
Wróć do nas wieczorem.
Jak się nie wykończę, to przyjdę.
No, czekamy. Koledzy jedzą zupkę, a jakże.
Smaczna bardzo.
Smaczna bardzo.
Witamin bardzo dużo.
Tylko za mało.
<laughs> Dużo.
No. Heniutek już zmłócił zupę. Kończy kartofelki. Jezus Maria, a tu co to? Czy tu obiad?
No i drugie.
Ale twój, tak? No.
Tak.
Dobra. Dobra. Zamykamy nasz teatrzyk. Proszę, kochani, tak wyglądam teraz. Się zamaskowałem. Dodatkowo przyłbicę. O. Kupiłem sobie płyn, który wczoraj przyszedł do spryskiwania rąk. O, taki. Dźwignią. Mogę sobie zawsze psiuknąć, zdezynfekować.
No to nic, będziemy się brać za jedzenie. Kochani koledzy już to zrobili. No to ja teraz. Także na razie żegnam. Kochani, z placówki wysuniętej na drugim piętrze, zwanej izolatorium, na kwarantannie, 9. dzień. Mimo że powinienem już od 2 dni być wypuszczony, nie na kwarantannie według sanepidu, ale nasza socjalna DPS uznała, że jeszcze na kwarantannie będę i będę jeszcze 2 dni do poniedziałku. Mimo że nie mam kaszlu, nie mam temperatury, wynik mam ujemny. Jakieś wewnętrzne, czy jej tam decyzje, nie wiem. Podobno powinien być opracowany regulamin na wypadek koronawirusa w DPS-ie, opracowany przez dyrekcję w uzgodnieniu z sanepidem. Ale czy taki regulamin jest? Podobno nie ma. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Podobno jak był koronawirus w DPS-ie w Gryficach, a tam jest DPS 6 razy mniejszy niż u nas, to wojewoda, nie wojewoda, a starosta powołał komitet, tam komisję kryzysową w związku z koronawirusem. No nasz DPS, nie słyszałem o takiej komisji. Może i powołana, tylko my nie wiemy. Ale z drugiej strony chyba coś by było więcej wiadomo. A tak to jest cicho. Człowiek nic nie widział, nie słyszał o jakiejś komisji kryzysowej. Może uznano, że u nas nie jest tak groźnie jak w Gryficach. Nie wiem, jakimi kryteriami się to i kto to decyduje. No, decyduje o powołaniu starosta. Także trudno mi tu coś więcej powiedzieć. Tak mówię, co mniej więcej wiem, co przypuszczam, co mi się wydaje. Także jest jak jest.